I przypałętała się banda jakichś takich, nie wiem, nastolatków mniej więcej. Są no, takie dzieciaki chodzą bandami, nie że mam coś złego do nich, po prostu grupa, może tak będzie kulturalniej.
Banda? Aha, okej.
No i zauważyłem, że mają rower. W związku z czym zapytałem, czy pożyczy mi ten rower, bo muszę jeszcze z kilometr przejechać. On, chłopak mi pożyczył, jego drugi kolega popilotował mnie na miejsce, gdzie, na, na taką stację benzynową, gdzie czekał drugi samochód i bardzo szybko na tym rowerze pożyczonym się dostałem na tą stację benzynową. Tam potem ten człowiek oczywiście odzyskał swój rower, co dziennikarze, zdaje się, Newsweeku przekłamali, stwierdzili, że ja zabrałem czy też ukradłem jakiemuś przechodniowi hulajnogę po to, żeby dostać się.
Czyli nie jest pan złodziejem rowerów?
Nie, nie jestem złodziejem rowerów jak na tym Placu Czerwonym, ani hulajnogę, jak przedstawili to kłamiący zwykle na mój temat dziennikarze. Po prostu pożyczyłem sobie rower. I to mnie zainspirowało do tego, że rower jest dużo szybszy i lepiej się nawet jedzie rowerem niż biegnie. Natomiast jeszcze lepsza byłaby hulajnoga, bo wtedy rzeczywiście jestem w stanie się szybko wydostać z miejsca, gdzie jest wiec, do samochodu i pojechać samochodem na kolejny wiec.